Cześć, witajcie, nazywam się Legvan, przed wami trzecia gra z serii Total War w moim dzisiejszym super evencie, który obchodzimy na cześć 15-lecia gier serii Total War. 15-lecie powstania serii Total War i trzecią grą, którą będziemy grali, to jest Empire Total War. Graliśmy już w Roma 1, graliśmy w Empire, w Medieval 2 i teraz gramy w Empire Total War. I znowu mecz z komputerem niestety, ponieważ, no jak mówiłem, nie ma żadnej, przynajmniej mi nie wyświetla żadnej gry w Empire Total War multiplayer. I ja przeprowadziłem Polskę, oczywiście nie wybierałem sobie armii tak jak w dwóch poprzednich. Armię wybrał mi komputer, tak samo komputerowa armia też jest generowana przez komputer. I gram oblężenie, uznałem, żeby urozmaicić troszeczkę te dwie poprzednie bitwy. Pierwsza to była zwykła bitwa, druga to była bitwa na rzece. Teraz mamy oblężenie. <clears throat> No i mam tutaj 4 oddziały 24 funtówek pieszych, więc nie mogą się za szybko poruszać. Mam dwa oddziały husarii, pięknie wyglądające husaria. Naprawdę. W ogóle Empire strasznie ładnie wygląda. Ja nie wiem, co się stało z Napoleonem, że tak <laughs> wygląda w porównaniu z Empire'em. Napoleon mi się dużo mniej wizualnie podoba. Tutaj są te kolory takie żywsze, takie intensywniejsze, w ogóle ładniejszy graficznie jest po prostu. No i tutaj już wybiegły te oddziały mojego wroga, ci husarzy tutaj wybiegli i zaraz się wycofali. Tak samo tutaj wyszły te konne sześciofuntówki, nie wiem dlaczego, komputer steruje dość, dość dziko. No i ja tutaj ustawiam swoje jednostki artyleryjskie przygotowane do strzału. Ta bitwa będzie dość długa, więc też sobie troszeczkę na przyspieszeniu pociśniemy. O, teraz nie słychać w ogóle tych ruchów jednostek, tylko muzyka została. Taka jak trochę, kurczę, jakieś takie mroczne sceny w Harry Potterze <laughs> mi się kojarzy. Wysyłam swoją lekką naprzód, aby tutaj spójrzcie, już mogę poruszać kamerą przy przyspieszonym tempie. Wysyłam swoją lekką, aby rozstawiła swoje badyle, ale zauważyłem, że tutaj szarżuje na mnie ta jednostka kawaleryjska, więc moja lekka daje swoje strzały, plus rusza w kontrze moja kawaleria, ale udało nam się rozstrzelać tych tutaj panów. Niestety nadchodzą kolejni. Moja lekka już w tym czasie ustawia pale, przynajmniej powinna. Najpierw uznaję, że chcą przeładować. O, teraz stawiam pale. Ciap, ciap, ciap. Nie pytajcie, skąd oni je wzięli. Nie mam bladego pojęcia. Niestety ci zostali zaszarżowani przez nieprzyjaciela. Moi ułani kontra jego ułani. Wygląda na to, że moi ułani tutaj dostaną chyba troszeczkę po dupie. O, bo dostali raz z kuli armatniej. Znowu jakiś strzał, ale nikogo nie zabił. 31, 29. W sumie jest dość wyrównanie. Ci zostali przepłoszeni. Moja lekka już ma kije rozstawione swoje.
No chyba jedna nie rozstawiła. Ale no tutaj ci mają na pewno rozstawione kije. Tutaj dołączyły kolejne jednostki. Moi ułani zaczęli dość mocno przegrywać, nie wiadomo dlaczego w pewnym momencie, i więc ruszyłem z pomocą moimi kolejnymi jednostkami, tym razem już huzarami. Nie husarią, tylko huzarami. To jest różnica. Tutaj jest moja cała lekka oraz moi grenadierzy jedni. Teraz moja cała lekka, moja cała liniowa. To jest liniowa oraz grenadierzy. Oni zaczynają podchodzić powoli już, żeby wymieniać się tutaj ogniem. Nie wiedziałem kompletnie, jak się grają oblężenia w Empire. Kompletnie musiałem tutaj wszystkiego się <laughs> nauczyć tak naprawdę. Połowę z tej ściany nie mogłem w ogóle namierzać moją artylerią. Mogłem tylko tutaj ten fragment namierzać artylerią, a i tak był on poza moim zasięgiem, więc teraz artylerię jeszcze... A, już ją zacząłem przesuwać. Tutaj widzicie, przyczepiam z powrotem ją, montuję ją na te wózki, będę ją ciągnął za pomocą moich zaprzęgów konnych. Do przodu, podejdę nimi trochę. Moja husaria oraz mój generał stoją sobie z tyłu, w czasie kiedy moja lekka podchodzi coraz bliżej. Niestety tu przeciwnik ma jeszcze dość dużo kawalerii, czego ja nie <laughs> zauważyłem tak naprawdę, więc podchodzę sobie beztrosko, za nimi maszeruje moja liniówka. Te pociski artyleryjskie przebijają się chyba przez te mury, nie wiem, jak to działa. O, a chwila, chwila, tu jest... A tutaj mam armaty na murach, czyli te armaty tu nie działają tak naprawdę w ogóle. Chociaż strzelają coś, tylko że uderzają chyba bezpośrednio w mury po prostu. No moja lekka zaczęła teraz strzelać w górę, w mury. Zobaczymy, czy jakiś efekt to przyniesie. Tutaj, o, tutaj duże starcie kawaleryjskie, oczywiście duże z mojej strony, bo przeciwnik wysłał jedną jednostkę huzarów. Moi grenadierzy zabezpieczają flankę w czasie, kiedy moja piechota liniowa się przemieszcza coraz bardziej do przodu. Teraz nie wiedziałem, jak tutaj do tego podejść tak naprawdę. Teraz jegrzy ustawiają się, przygotowują się do wymiany ognia z moją lekką. Powinni to przegrać z Kretesem, ponieważ to są jegrzy, a to jest lekka w wymianie ognia, ale oni teraz szarżują. Spójrzcie, szarża powinna za to dużo, dużo lepsze skutki przynieść niż wymiana ognia, chociaż ci jegrzy tutaj troszeczkę pękają. Tutaj za to wpada duża szarża kawaleryjska, której ja nie skontrowałem. Tutaj dopiero biegnie moja kawaleria, była za, za bardzo z tyłu. Moi grenadierzy przenoszą się na tą flankę. Jak widzicie, trochę mnie teraz komputer zatrzymał z tą szarżą moją na fort, z tym moim marszem na fort. Może tak lepiej to brzmi, bo szarża to za dużo powiedziane. Teraz się bijemy moi ułani kontra jego kirasjerzy, więc tutaj raczej nie mają szans kirasjerzy, to jest ciężka jazda. A ułani to jest tylko lekka jazda i to chyba są lansjerzy. <clears throat> Jazda szturmowa, więc za dużych szans nie mają. Moja lekka jest tutaj. Już niewiele jej zostało. Dalej wymienia się ogniem z tymi na górze panami. Moi teraz liniowcy, moja liniówka podchodzi coraz bliżej. Tutaj jakieś jednostki moje otrzymują ostrego łupnia z wychodzących z bramy, od wychodzących z bramy jednostek. Moi ludzie przyjmują powoli tych wychodzących tutaj jego ludzi przez te wrota. Niestety nie udało mi się tych wrót zająć przez całą grę, więc miałem trochę utrudnione wejście z moimi husarami. Znaczy z moją husarią, z husarami też właściwie. Dalej się przemieszcza moja artyleria tutaj cały czas. Te słupy się już nie przydadzą do niczego nam w tym momencie. Tutaj jacyś husarze stoją i obawiałem się, że ruszą na moją artylerię, więc już zruszyłem zarówno moją husarią, jak i moim generałem na nich. A oni w tym czasie zaatakowali jedną z moich piechot liniowych od tyłu. Widzicie, tu ich podszczypują, ale zaraz zostaną zaszarżowani. Zobaczmy sobie to. No, jeszcze trochę to potrwa. Chciałem zobaczyć szarżę husarii w zwolnionym tempie. Ale jeszcze chwilkę. Musimy poczekać, aż oni tu biegną. O! Tutaj szarżuje moja liniówka. O, oni tutaj. Koń się porusza bez poruszania nogami. Jak widzimy. Koń skater. Moja liniówka, o, niestety stanie na drodze szarży husarii. O, te konie pięknie, majestatycznie padają w zwolnionym tempie. Husaria próbuje się przybijać przez te jednostki i dziab. Udało się im zaatakować przeciwnika. Pięknie wygląda ta husaria i nawet konie poruszają nogami w odróżnieniu od niektórych. <clears throat> Nie pokazując palcami, pokazując kursorem za to. Na was w śmiesznych czapkach. Teraz ten husar, on chyba już... A, <laughs> widzicie? Zabił go po prostu. Wjechał w niego i zabił. Husar jest tak epicka, że po prostu rozjeżdża inne konie. Dobra, włączę sobie normalne tempo. Tutaj zaczęli w ogóle, to byłem w szoku. Zaczęli schodzić do mnie tymi moimi drabinami linowymi, czy tam moimi linami. Zaczęli do mnie schodzić i odpierać moją szarżę, co było dla mnie bardzo fajnym zaskoczeniem. Tutaj próbuję ja się wbijać na mur. Niestety jestem odpierany dość mocno przez zarówno grenadierów, jak i ich piechotę liniową. Drugi oddział mojej piechoty stoi i tutaj ostrzeliwuje tych, co są na górze. Nie wiem, czy skutecznie, czy to się tak robi, czy nie. Wysłałem husarię do pomocy, żeby pomogli tutaj z tą piechotą liniową, żeby moja liniówka mogła tutaj coś spróbować zrobić. Druga jednostka husarii goni te sześciofuntówki, nie wiem po co, zaraz będzie zawracała tutaj w te jednostki. Grenadierzy się przygotowują do wejścia na ten mur. Spójrzcie, jak się pojawiają total na murze. O, jeszcze nie. O, Tyk, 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 tyk. W odpowiedniej odległości położenia kamery. Teraz moi husarzy już tutaj zaraz będą wracali. O, już wracają z szarżą na plecy tych tutaj, tej liniówki pruskiej. Moje jednostki liniówki, coraz więcej ich wchodzi na mury. Wysyłam coraz większej ilości ich na mury, żeby tutaj się rozprawić jak najszybciej z tymi jednostkami wroga, żeby mógł zająć to centrum, ponieważ właściwie tylko to zostało i wydawało mi się, że już w tym momencie jestem w dobrej pozycji, ale widząc morale moich jednostek dość szybko się sypiące, zacząłem w pewnym momencie wątpić w to. Wchodzę tymi grenadierami na górę. Zakładam, że grenadierzy są lepsi w walce wręcz w Empire'ze. Nie sprawdzałem statystyk, a to jest gra, z którą miałem chyba najmniej styczności ze wszystkich Total Warów. Tak naprawdę, więc tutaj nie wiem, jak wyglądają ich statystyki. Wiem, że mają granaty i fajnie rzucają liny, to zresztą jak wszystkie jednostki piechoty tutaj. No i miło by było, gdyby byli też lepsi w walce wręcz, bo tak naprawdę do tego historycznie służyły jednostki grenadierów. Do użycia swoich granatów w celu oszołomienia przeciwnika, po czym wykonaniu zabójczej szarży. Dlatego oni byli szkoleni głównie do walki wręcz. Tutaj moi husarzy, znaczy moja husaria razem z piechotą liniową zaczyna odpierać tą piechotę liniową pruską. Na górze za to niestety Prusacy mają przewagę dość sporą. Moi ludzie powinni tutaj wspomóc ostrzałem swoich towarzyszy. Najlepiej spójrzcie, jaką tu mają piękną po prostu flankę odkrytą przeciwnika. No, mogliby zacząć strzelać. O, teraz kazałem im strzelać, włączyłem im tryb walki wręcz, ponieważ oni w trybie walki wręcz w ogóle nie będą strzelali. I oni teraz zamiast zacząć strzelać będą robili jakieś... O, najpierw kazałem im rzucić granaty. Wtedy w ogóle nie widziałem skuteczności tych granatów, teraz chciałem to zobaczyć. A granaty wybuchły tutaj. Granaty znalazły się wewnątrz muru fortu i wybuchły, więc średnio skuteczne, powiedziałbym. No i teraz tryb ostrzału im włączyłem. Oni zamiast ostrzeliwać przeciwnika ustawiają się najpierw w taką jakąś... W dwuszereg się ustawiają. O, dokładnie, to jest dwuszereg. Zresztą bardzo profesjonalny dwuszereg. Ładne odstępy zachowane zarówno między poszczególnymi dwójkami, jak i między osobami w dwójce. Plecaki nie powinny im utrudniać zwrotów, ponieważ są bardzo małe plecaki mają, co jest dość dziwne, powinny mieć chyba większe te paki na sobie. Szczególnie, że to jest armia marszowa, jakby nie patrzeć. No, zaczynam powoli opanowywać sytuację na murach, chociaż tutaj na przykład w takich miejscach walczę z dwoma jednostkami naraz. Ta zresztą mocno we mnie szarżuje i zacząłem też chyba, o właśnie w tym momencie zacząłem ostrzeliwać ten mur. Co prawda większość moich pocisków ląduje w górze, tutaj, w tym stoku, ale część tutaj trafia i zadaje dość fajne obrażenia temu murowi, więc może zobaczymy, jak się mur wali jeszcze w tej bitwie. Niestety nie byłem w stanie namierzyć wrot, co jest dość irytujące. Czy wrót, <laughs> nie wrot. Wrót nie byłem w stanie namierzyć, żeby tam się przebić. Tutaj są jakieś jednostki pruskie, grenadierzy pruscy, którzy fajnie by było ich się pozbyć. Moich 81 jest tu stłoczonych w jakiś sposób magiczny.
38 obrażenia. O, coś tu weszło, 47. Tutaj wygląda na to, że moje jednostki przegrywają z jednostkami grenadierów pruskich. Za to tutaj moi grenadierzy walczą z piechotą liniową, która przy okazji schodzi po murach, więc pewnie zadaje mi jakieś fajne obrażenia od pleców, kiedy oni próbują tutaj zejść. Na dole moja husaria już czeka na tych nieszczęśników, którzy wchodzą prosto pod ich szable. Ten mur obrażenia 51. Moi ludzie się <laughs> zaczynają wycofywać po murze. Z jakiegoś powodu. O, mur dostał mocno 59. Jeszcze się nie zawala. Ale teraz wszystkie jednostki pruskie są tutaj, więc bardzo fajnie, jakby ten mur się zawalił razem z nimi na sobie. Moja husaria przepłoszyła te jednostki schodzące tutaj na dół. Lekka dalej ostrzeliwuje tutaj w górę, próbując pozbyć się tych ostatnich jednostek piechoty liniowej Prusaków. Grenadierzy zaczynają czyścić ten mur, już bardzo skutecznie im to idzie. Już przeszli stąd, przeszli tutaj, niesamowicie. Jak ten mur? 76% obrażeń. Artyleria przygotowuje się do ostrzału. 84, 89, 97, 100. Tak! Dużo trupów padło. Dużo Prusaków w tym zawalisku jest. Tak więc ogromny cios w ich morale. Zostało w tym oddziale zostało 23, moich jest 60, więc powinni sobie spokojnie poradzić z nimi. Moi grenadierzy schodzą z muru? Wait, what? Panowie szlachta, o co tu wam chodzi? Aż się zacząłem miotać. Tutaj za to ci grenadierzy dalej stoją na tym murze, co na szczęście nie strzelają. Tylko stoją. Ja zacząłem wjeżdżać moim generałem, żeby zająć się tymi jednostkami artylerii. To jest już końcówka z tego, co tu zostało. Mój generał przez tą małą szczelinę w murze, ten mały wyłom się tutaj przyciska. Chciałem też wstawić tutaj moją lekką, żeby wspomogła go ogniem, ale w sumie uznałem, że to bez sensu, ponieważ... O, koncert. Tego ja nie założyłem. Ale całe szczęście na razie nie wygląda to, żeby ktoś padł na nich. Całe szczęście uznałem, że to w sumie bez sensu, nie będę strzelał w plecy swojego własnego generała. No i wtedy założyłem, że ta jednostka jest kompletnie wolna w pewnym momencie. No tutaj zostało jeszcze dwóch, no. Więc ona zaraz będzie wolna, ta jednostka, i każę im po prostu ostrzeliwać te oddziały artyleryjskie wewnątrz, więc swojego generała stąd wycofam. Na razie on tu jeszcze się wbija. Tutaj jakieś puste kunie uciekają. Między moimi jednostkami się tłoczą. Koncepcja. Albo kurde, Czarnobyl. Teraz moje jednostki właśnie zaczęły ostrzeliwać te jednostki, które są wewnątrz, w tym mojego generała, więc uznałem, że najwyższa pora go wycofać stamtąd. Nie chciałem stracić na sam koniec generała, który wygrał takie piękne oblężenie. Moja husaria też tutaj zmierza, ale już nie będą wpadali do środka. No bo już to już jest koniec bitwy praktycznie. Muszę tylko wystrzelać do końca te jednostki, które są tutaj w środku, żeby wszystkim pękły, porządnie pękło morale.
Budynek stracony z jakiegoś powodu. A, bo tu jeszcze coś jest? Nie. No więc tak to już jest tak naprawdę koniec bitwy. To był Empire Total War, trzecia gra z serii dzisiejszej, gdzie świętujemy wspaniałe 15-lecie Total Warów. Ja jestem Legvan. Zapraszam teraz na Napoleona. Trzymajcie się i cześć!